Jestem Juliusz Wasik. Przybyłem tu w 1975 roku i spędziłem noc burzową pod tym dębem i zobaczyłem jego piękno w świetle błyskawic. I od tamtej pory tu przybywałem i od 1990 roku zacząłem budować wraz z synkiem moim Piotrkiem tą chałupę i złożoną. Budowałem ją 4 lata, natomiast suszarnię ziół i sanktuarium 9 lat. Kim jestem? <laughs> Karierę zawodową skończyłem jako monter konstrukcji stalowych spawacz na budowach Olsztyńskiego Przedsiębiorstwa Budownictwa Przemysłowego. Wróciłem do zawodu swego pierwszego jako ślusarz i jednocześnie skończyłem drugie studia humanistyczne. Za karę mi dali tytuł magistra pedagogiki, chociaż pisałem dysertację andragogiczną, Zakład pracy jako środowisko wychowawcze. 15 lat pracowałem fizycznie, 25 lat w biurach różnych. Od kartotekowego w magazynie do dyrektorów, prezesów spółdzielni itd. 13 razy byłem wyrzucany z PRL-u z pracy, dlatego że byłem kryształ. Nie pozwalałem na złodziejstwo, oszustwo i nie mieściłem się w tamtych normach. Tutaj jestem na emeryturze od 1981 roku. Mam 90 lat, które skończyłem 13 maja tego roku. Robię to, co robię. Świat bez przemocy i wojen, wolny od arsenałów nuklearnych. To zawarte jest w tych opracowaniach i w listach do Putina i Trumpa oraz do jej królewskiej wysokości Elżbiety II i prezydentów państw, które posiadają narzędzia mordu nuklearnego.
Pisząc 12 lipca mowę tronową, otrzymałem od Ramzesa VIII, faraona Egiptu, list. Ramzes VIII, faraon Egiptu, Dolina Królów, Egipt. Juliusz Wasik, król faraonów egipskich w Horodku, Bieszczady. Juliuszu I, przekazuję Tobie uznanie wszystkich faraonów egipskich, że wróciłeś do Królestwa Świata Włóczęgów w Horodku. Życie mamy tylko jedno, doczesne i przyszłe. Można je spędzić w chwale lub w sromocie. Ty swą odwagą niejednokrotnie wykazałeś, że nie oddasz go na marne. Żyjesz już 90 lat i nie zhańbiłeś się tchórzostwem. Bądź więc koronowany po raz czwarty królem faraonów egipskich. Prosimy Michała, bieszczadzkiego ducha gór, by w naszym imieniu dokonał koronacji. Prosimy też jej królewską wysokość Esterę, w tym przypadku Anetę I, by postąpiła tak, jak nie postąpiły żadne z jej poprzedniczek. One spełniały wolę swoich mocodawców. Ty spełnij naszą wolę, ludu żyjącego na tej ziemi i tych, którzy żyją w ich pamięci. Spraw, aby ci, którzy tworzą wojny, przybyli tu do Horodka i byśmy wspólnie zaczęli tworzyć naszą przyszłość. Byśmy nie zginęli w absurdalnej wojnie nuklearnej, a w 5000 roku polecieli z naszej galaktyki Drogi Mlecznej na inne galaktyki w poszukiwaniu nowych źródeł energii. Spełnij wolę Jego Królewskiej Mości Juliusza I wyrażone w oznajmieniu pierwszym z dnia 28.06.2006 roku. Spraw też razem ze swoją drużyną, by wróciły do Juliusza skradzione przez 20-letniego młodzieńca przedmioty oraz książki z wydawnictwa i od Tadeusza Wróblewskiego. Wówczas dokonana zostanie piąta koronacja króla Bieszczadów Juliusza I, a ty wraz z nim będziesz panować do następnej koronacji po 3 latach. Andrzej Duda nie spełnił naszych oczekiwań przekazanych mu w liście wysłanym z Egiptu. Nie zaproponował na szczycie NATO w Warszawie przyjęcia Rosji do Paktu Atlantyckiego. Hańba mu wieczna. Pod sąd do Trybunału Ludzkości, by osądził go jako zbrodniarza nuklearnego. Ty, Juliuszu, w ślad za Arturem Clarke Podczas pierwszej koronacji powiedziałeś, że w 2020 roku nie będzie na świecie wojen. Tak stać się może, zważywszy, że Henry Kissinger powiedział w 2012 roku, że po 10 latach nie będzie Izraela. Nie udało się narodowi wybranemu zaistnieć w samodzielnym państwie i tworzyć świat bez przemocy, bez wojen. Jeżeli on na każdy orężny krok ze strony sąsiadów odpowiada silnym uderzeniem militarnym, to taka sytuacja nie może trwać wiecznie. Jego kolonia, to znaczy Izraela, USA, muszą zapobiec niepoczytalności rządzących tym państwem i je unicestwić. Wówczas i nam w Egipcie i w całej Arabii, jak i wam będzie żyło się lepiej. Wtedy twoja koncepcja z roku 1982 zostanie zrealizowana i świat uwolni się od groźby zagłady nuklearnej. Wówczas my i wy żyć będziemy wiecznie. Tak nam dopomóż Re. Egipt, Horodek 12, 16, 7, 2018. Ramzes VIII, faraon Egiptu. Postscriptum. Królowa Aneto pierwsza. Spraw, by Krupp i Porozumienie Trójstronne przesłały pieniądze do skarbca królewskiego na budowę zamku i świątyni bogów w Polańczyku i Bieszczadzkiego Naukowego Centrum w Solinie. I to teraz mowa tronowa Juliusza I, króla faraonów egipskich, dnia 20 lipca 2018 roku po czwartej koronacji w Horodku. My, Juliusz I, król faraonów egipskich, panujący od 2009 roku w czasie i przestrzeni byłej, obecnej i przyszłej, z woli wszystkich faraonów egipskich. W roku 2009 w Dolinie Królów w Egipcie Ramzes VIII, którego grobu jeszcze nie odkryto, przekazał nam wolę faraonów Egiptu, bym własną osobą został ich królem. Uznałem, iż należy mi spełnić ich wolę. Jestem więc ich królem i spełniam względem nich swoją wolę. Królowie egipscy chcą żyć wiecznie. My, Juliusz I, staramy się to im zapewnić. Nasza propozycja z roku 1972 Wieku, by świat uwolnić od groźby zagłady nuklearnej, jest nadal aktualna i winna być zrealizowana. W innym przypadku pamięć ludzka zginie i wraz z nią przestaną istnieć faraonowie egipscy. Ramzes VIII zwrócił się do Andrzeja Dudy, by on na szczycie NATO w Warszawie zaproponował przyjęcie Rosji do NATO. Tak się nie stało. Przeciwnie, on jako prezydent Rzeczypospolitej Polskiej coraz bardziej nakręca wrogi stosunek do Rosji. W ten sposób <clears throat> zapewnia korporacjom zbrojeniowym coraz większe zyski, przygotowując w obecnym okresie pokojowym następną wojnę. On jako tępe narzędzie w rękach obcego kapitału, świadomie bądź nieświadomie, przygotowuje czwartą wojnę światową, wojnę nuklearną. Stwierdzając to 12 lipca 2012 roku, 18 roku, otrzymałem telepatycznie list od Ramzesa. Treść listu słyszeliście. Obecnie stoi przed nami zadanie, byśmy ludzie tej ziemi nie homaro bez nas patrzą, czyli ludzkość pragnie pokoju, a tworzyli świat bez przemocy, bez wojen. Trzeba nam zaatakować twórców wojen oraz ich narzędzia ONZ, państwa, religię, nauki, środki przekazu, by odkłamywali obraz świata. My nie jesteśmy wielką szachownicą, na której pionkowie i figury rozgrywają partie. My nie godzimy się na interpretację świata, iż jest przywódcą jednego państwa. My widzimy bandytyzm i wasalizm w obecnym świecie, tolerujący zasadę, że zwycięzcy nie będą sądzeni. My stawiamy pod sąd ludzkości nie tylko zbrodniarzy nuklearnych, ale też agresorów, którzy stosując szantaż nuklearny, grabią bogactwa krajów słabszych, obalając rządy bądź stosując bezpośrednią agresję. Jest już wiek XXI. Już nie da się ukryć fałszu, by w imię pięknych idei grabić bezkarnie. Bierzmy sprawy w swoje ręce i zasypujmy Media, naukę, struktury państwowej żądaniami, by postępowali tak, a nie inaczej. Dość kłamstwa, szantażu i przemocy. Mowa jest do tego, by się dogadać. Mowa nie jest do tego, by się okłamywać. Wojny mają swój początek w umysłach ludzkich. Wojny muszą znaleźć tam też swój koniec. Bijmy ich tą prawdą im w twarz. Oto zadanie, które musimy wykonać. Juliusz I, Horodek, 22 lipca 2018 roku. I postscriptum. Wojny są zjawiskiem historycznym i miną tak jak Święta Inkwizycja czy też kolonializm. Profesor Marian Dobrosielski powiedział w Łomży w 1982 roku.
I to? O matko, jak.
Coś takiego.
I jeszcze jeden taki.
Wyjm
Dolary. Klejnoty. Ta piramida.
władzy w Stanach Zjednoczonych. To jest władza. Nie prezydenci, nie tam parlamenty, kongresy. To.